Kiedy zacząłem ćwiczyć w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, obawiałem się ekspozycji na zimno. Zawsze nosiłem dużo ubrań i często chorowałem. Pamiętam, jak jednego dnia obejrzałem film na YouTube, gdzie ktoś mówił o tym, że wystawianie się na zimne temperatury przynosi bardzo dużo korzyści. Więc pewnego dnia po treningu na wakacjach zdecydowałem się wejść pod zimny prysznic. Więc poszedłem tam, odpaliłem w zimną wodę i tak stałem. Stałem i patrzyłem, jak leciała woda. Bałem się wejść pod ten zimny strumień. Coś w mojej głowie blokowało mnie, żebym to zrobił. Ale w pewnym momencie wyłączyłem te myśli i zacząłem się lać tą zimną wodą. Było to złe uczucie, ale z drugiej strony dobre. Czułem się, jakbym o niczym nie myślał. Oblewała mnie tylko woda i było to świetne uczucie, a tym bardziej po tym, jak z tego wyszłem. Czułem się dobrze, bo pokonałem zimną temperaturę. Nie bałem się jej. W tym momencie, dzisiaj, jestem w stanie siedzieć piętnaście minut w zimnej kąpieli i chodzić w krótkich ubraniach i nie chorować. Dzisiaj przedstawię Ci pełny poradnik o ekspozycji na zimno. Chciałbym zacząć od tego, że w każdym momencie, kiedy będę odnosił się do zimnych kąpieli, to będę się odnosił do pełnego zanurzenia aż po szyję, bo tak były przeprowadzane wszystkie badania na ten temat. Więc jakie korzyści płyną z zimnych kąpieli? Po pierwsze, jest to to, że stymuluje to krążenie krwi. Kiedy normalnie teraz sobie siedzisz, to twoje żyły są prawdopodobnie rozszerzone. Ale kiedy wchodzisz do zimnego, skurczają się one, żeby zablokować przepływ krwi i jak najbardziej trzymać ciepło w twoim ciele. Wchodząc do zimnej wody, trenujesz swoje wszystkie naczynia krwionośne, dzięki czemu pomagasz swojemu ciału dobrze rozprowadzać wszystkie składniki odżywcze, dzięki czemu zwiększysz swoją wydolność. Po drugie, ekspozycja na zimno stymuluje produkcję czerwonych krwinek. Czerwone krwinki to są takie komórki w twoim ciele, które przenoszą tlen. Więc jeżeli wchodzisz do zimnej wody, twoje ciało zaczyna ich produkować bardzo dużo. I dlaczego? Chodzi w tym o to, że jeżeli wchodzisz do zimnego, twój organizm, twój mózg myśli, że właśnie wpadłeś do jeziora i że zaraz może stać ci się krzywda. Więc robi ono wszystko, żeby zapobiec temu, żebyś się utopił. Produkujesz czerwone krwinki dlatego, żeby zwiększyć ilość tlenu w twoim ciele w razie tego, gdybyś musiał długo trzymać oddech pod wodą. Dlatego zimne kąpiele zwiększają twoją wydajność. Jeżeli jesteś sportowcem, bardzo ci to się przyda. I teraz czwartą rzeczą, i moim zdaniem jest to największa korzyść, którą przynoszą zimne kąpiele. Tylko pozwól, że najpierw powiem ci o kilku hormonach, które nasze ciało produkuje. Pierwszym z nich jest kortyzol.
Jest to hormon stresu. Twój organizm produkuje go wtedy, kiedy piszesz przykładowo trudny egzamin i się właśnie go boisz, albo kiedy wykonujesz długą aktywność fizyczną. Przykładowo, kiedy biegasz, kortyzol też jest wytwarzany. W małych ilościach jest on zdrowy, ale w dużych ilościach powoduje on wiele chorób. Drugą rzeczą jest adrenalina. Dobrze wiesz, kiedy ona się produkuje. Przykładowo, kiedy znienacka ktoś zaczyna cię gonić, w tym momencie dostajesz szybki sygnał do mózgu, że coś się dzieje niebezpiecznego i wytwarza się wtedy adrenalina i kortyzol. Adrenalina służy do tego, żeby zapewnić ci jak największą szansę przetrwania. Trzecim hormonem jest dopamina. Jest to hormon motywacji. Wytwarza się on wtedy, kiedy chcesz coś zrobić. Przykładowo wtedy, kiedy przeglądasz internet, też się on wytwarza. Chcesz dalej i dalej przeglądać różne strony, albo dalej coś robić. Ale dopamina wytwarza się też również w innych rzeczach. Przykładowo wtedy, kiedy chcesz się w tym momencie uczyć, albo chcesz iść na trening. Masz taką chęć do robienia różnych rzeczy. I rzeczą, którą zimne kąpiele powodują, jest to, że dostajesz bardzo wysoki skok dopaminy i adrenaliny, bez kortyzolu. I ten wzrost może sięgać nawet do czterystu procent ponad zwykły poziom. Więc to jest bardzo wysoki skok i sam jeżeli spróbujesz zimnego prysznicu, to zobaczysz, jak bardzo chętny do działania się potem czujesz. Masz takiego kopa. Więc to jest ta rzecz, która najbardziej mi pomaga. Kiedy na przykład biorę zimny prysznic rano. Od razu chce mi się wstać i iść do szkoły. Do tego ten wzrost utrzymuje się przez ponad kilka godzin. To nie jest tylko chwilowa chęć, więc bardzo bym Ci polecił zimne prysznice właśnie z tego powodu. A wytwarzają się te hormony po to, jak już mówiłem, dlatego, że jeżeli wpadniesz do jakiejś rzeki, do zimnego jeziora, twój organizm przez kilka godzin później będzie chciał zrobić wszystko, żeby przetrwać. Dlatego ten wielki wzrost hormonów. Jeszcze taka piąta rzecz, która też moim zdaniem jest bardzo przydatna, jest to, że zimne kąpiele stymulują produkcję brązowego tłuszczu. Pokażę tutaj prawdopodobnie zaraz obrazek, który pokazuje, jak wyglądają różne rodzaje tłuszczu, bo nie każdy ma wszędzie taki sam rodzaj tłuszczu. Jest tłuszcz biały, który praktycznie jest samym tłuszczem, nie ma tam żadnych innych ważnych rzeczy. Jest tłuszcz brunatny, który ma więcej mitochondrii niż ten tłuszcz biały. I trzecim tłuszczem jest tłuszcz brązowy, który ma ich jak najwięcej. Więc jak zauważasz, kolor tłuszczu, jakby tak go wziąć pod mikroskop, jest coraz bardziej brązowy, jeżeli ma on więcej mitochondrii. Więc co to te mitochondria?
Jak słuchałeś kiedyś na biologii, to mitochondria to są takie rzeczy w komórce, które produkują energię. I jeżeli długo siedzisz w zimnej wodzie, to po kilku tygodniach twoje ciało zechce produkować więcej tego ciemnego rodzaju tłuszczu, żeby móc cię ogrzać. Bo w tym momencie, kiedy jesteś zimnym, twoje ciało aktywuje ten tłuszcz, żeby zaczął się spalać i wykorzystuje te mitochondria, żeby cię nagrzać. I dzięki temu po dłuższym czasie brania zimnych kąpieli stajesz się odporny na zimno. Po prostu nie jest ci tak zimno jak innym. Więc to jest taki duży plus, bo na pewno będziesz dzięki temu mniej chorował. Jeżeli chodzi o odporność, to szóstą rzeczą, które zimne kąpiele przynoszą, to oczywiście polepszenie twojej odporności organizmu. Jeżeli wchodzisz do zimnej wody, twoje ciało zauważa, że jesteś prawdopodobnie w zimniejszym klimacie, że często jesteś narażony na zimne temperatury. Dzięki temu zwiększa on twoją odporność, żebyś przez to wychłodzenie nie zachorował. Więc w ciągu dnia, w ciągu całej zimy będziesz miał bardzo rzadką szansę na to, że zachorujesz. Ja to widzę na sobie. Od długiego czasu nie zachorowałem, mimo tego, że praktycznie codziennie biorę zimne prysznice i zimne kąpiele. Więc to jest taki wielki plus, jeżeli często chorujesz. Więc dobrze, już znasz, jakie są korzyści płynące z zimnych kąpieli. Teraz chciałbym Ci przedstawić plan, który ja wykorzystałem do tego, żeby przyzwyczaić się do tych zimnych kąpieli i pokonać ten głos w głowie, który mówi, żebyś do nich nie wchodził. Żebyś nie wchodził do tej zimnej wody. Jest to nasz instynkt, który oczywiście, że będzie blokował cię od tego, żebyś wszedł do zimnej wody, bo długo będąc takim zimnym, może stać ci się krzywda. Ale jeżeli będziesz robić to z głową, możesz to wykorzystać dla swoich korzyści. Dla tych wszystkich rzeczy, które wymieniłem przed chwilą. Więc jaki plan ja zastosowałem? Po pierwsze musisz wiedzieć, żeby zimne kąpiele brać jako kompletnie inną sesję w łazience. Nie możesz brać najpierw ciepłego prysznica, a później dopiero dać zimny. Też nie możesz na odwrót, nie możesz wziąć szybko zimnego prysznica, a później dać ciepłą wodę. To musi być kompletnie inna sesja. Więc zaplanuj sobie taki czas. Jeżeli przykładowo myjesz się wieczorem ciepłą wodą, to znajdź sobie rano kilka minut na to, żeby umyć się tą zimną. Więc po kolei jak to zacząć? Jeżeli bierzesz prysznic pierwszy raz, jeszcze nigdy nie wchodzisz do zimnej wody, boisz się tego, nie chcesz tego nawet spróbować, po prostu nie myśl o tym, spróbuj wyłączyć ten głos i wejdź do zimnej wody, od, odkręć na maksa zimne i wejdź do tego na kilka sekund, naprawdę, daj to nad siebie, nie? I kilka sekund, dosłownie policz do pięciu, wyłącz to, wyjdź i koniec. Zaliczyłeś pierwszy zimny prysznic. Następnym razem, kolejnego dnia, spróbuj dziesięć sekund. Spróbuj opanować swój oddech, bo to jest dosyć trudne.
Żeby powoli oddychać, bo naturalnie zaczniesz bardzo szybko oddychać, tak samo jakbyś wpadł do zimnego jeziora. Później dopiero możesz coraz więcej, może dwadzieścia sekund, trzydzieści, później nawet minutę. I taki dobry czas, który powinieneś osiągnąć w końcu, to około trzy minuty. Więcej naprawdę moim zdaniem zimnych pryszniców nie trzeba. Jeżeli ci się spodobają zim-, zimne kąpiele i zobaczysz, jak te efekty wpływają na ciebie, możesz albo znaleźć wannę z lodem w twojej okolicy, albo ją kupić, a jeżeli mieszkasz w bloku, tak jak ja, to też możesz nalać zimnej wody do wanny i tam się położyć. I wtedy możesz siedzieć tam coraz dłużej. Możesz pięć minut, dziesięć, nawet do piętnastu. Ja osobiście mam na swojej siłowni sztuk walki taką lodówkę stojącą, która jest tam oczywiście uszczelniona. Trener wlał tam wodę i jeżeli włączy się mrożenie, to po prostu od ścianek zostaje taka ilość lodu. Więc ta woda ma kilka stopni. W porównaniu do prysznica, który ma czternaście stopni, ta woda może mieć nawet cztery, więc to jest wielki przeskok. I wtedy wszystkie te korzyści idą krok wyżej. Im dłużej jesteś w zimnej wodzie, im zimniejsza jest, tym zdrowsze jest to dla ciebie. Oczywiście będzie to też trudniejsze dla twojej psychiki, bo uczucie tego zimna będzie coraz gorsze. Więc mam nadzieję, że cię dzisiaj do tego przekonałem i że dzisiaj, nie jutro, chyba że oglądasz to bardzo późno, spróbujesz pierwszego zimnego prysznicu. Naprawdę, wystarczy pięć sekund i zobaczysz, jak zmieni to twoje myślenie. Jak udowodnisz sobie, że jesteś w stanie pokonać zimno i pokonać ten głos w głowie, który cały czas mówi ci złe rzeczy, żebyś nie wszedł do zimna, żebyś nie poszedł na siłownię i żebyś cały czas przeglądał tylko internet, żeby było dobrze i żeby nie było nic trudnego. Jeżeli spodobał ci się ten film, to napisz komentarz, jak dzisiaj cię mogłem zachęcić, co mogę zmienić w kolejnych filmach, żeby mógł pomóc ci lepiej przyswoić informacje. Polecam też zasubskrybować mój kanał, żebyś nie przegapił kolejnych filmów, bo następny film będzie jeszcze lepszy od tego. Dzięki, że to obejrzałeś. Jeżeli chciałeś obejrzeć to do końca, to wiedz, że jesteś wyjątkowy, bo mało kto chce obejrzeć tak długie filmy. Wszyscy chcą tylko oglądać shortsy i TikToki. Nigdy nie jest za późno na zmiany. Zacznij już dzisiaj.